Nie wiem, czy dobrze zrobiłem sprzedając te marki. Jesteś pewna, że po świętach nie spadną?
No jasne, mówiłam ci przecież, że to całkiem normalne zachowanie rynku. Ceny walut są niestabilne, zawsze skaczą przed świętami. Odkupisz je potem z zyskiem. Okej, nawet jeśli nie, to na pewno nie stracisz. Najwyżej odzyskasz po tej samej cenie. Zresztą i tak teraz są ci potrzebne złotówki.
Właśnie, jeszcze nie mam prezentów dla Marty i Ewy. Która godzina?
Spokojnie, masz czas, dopiero dziesięć po drugiej.
Dopiero? Muszę lecieć. Obiecałem, że chociaż w tą Wigilię pomogę jej.
Chyba nie będziesz biegał po kuchni.
Nie, tylko choinka.
Przecież córa sobie poradzi, a ty o czymś nie zapomniałeś?
Nie sądzę.
O szesnastej jesteśmy umówieni z Holendrami. Musimy przed świętami sfinalizować ten interes.
To dziś? Nie mówiłaś mi o tym. Ja, ja nie mogę dzisiaj.
Jak to nie możesz? Nie przesadzaj.
Obiecałem, że najpóźniej o piątej będę w domu.
Po pierwsze, jesteś prawnikiem. Po drugie, do tego radcą i do tego moim. Bez ciebie nie sporządzę umowy. Zadzwonisz do domu i wytłumaczysz Marcie. Poza tym taki interes nie trafia się często. Wiesz, ile wyniesie zysk? Już to wstępnie obliczyłam. No ładnie. Spokojnie możesz obiecać rodzinie wakacje na Karaibach. Ferie może w Alpach.
No nie wiem.
Teraz idziemy do sklepu, coś kupisz, a potem będziemy myśleć. O piątej w Merkurym, później kancelaria, najpóźniej o ósmej będziesz w domu. Podrzucę cię moim nowym Fordem.
One mi tego nie wybaczą.
I anieli oglądali pilnują, Panna czysta wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dobrze, że się spotkaliśmy na świątecznych zakupach. Razem zawsze raźniej. Wie pani co, że ta moja sąsiadka przyjęła na pokój dwie dziewczyny?
Nie trzeba nic mówić, już sobie wyobrażam.
Ale niech pani posłucha, ja tam nie chcę nic złego mówić, nie rozumiem tylko, jak one mogą się uczyć. Wracają późno, albo do nich towarzystwo wychodzi nad ranem.
Sama pani widzi, rodzice dają pieniądze, a te co?
Nie wiem, jak one tak mogą żyć, kiedy one zmądrzeją.
Nigdy, też coś zmądrzeją, ale kwaska pani numer wykręciła. Specjalnie pewnie sprowadziła te dziewuchy. Przeszkadzają ty, tylko spokojnym mieszkańcom.
Nie, one są spokojne, nie hałasują. Zresztą ona z nimi nie mieszka.
A widzi pani, już ja tam swoje wiem. Jest obrażona od czasu, kiedy nie zostało tych grzybków. Co to je pani, pani Pelagio zaprawiało pana Ksawerego.
Niemożliwe, przecież pani też ich nie dostała. Ale dobrze, że mi się przypomniało. Niedawno najmłodsza córka pana Ksawerego właśnie urodziła synka.
Co? Dopiero mi pani to mówi? Trzeba jej pójść pogratulować. Pewnie już to pani zrobiła.
Gdzieżbym też poszła sama.
No ja nie wiem, nie wiem, ale to szczęście, czwarty wnuk.
Panie Franciszko, nie można narzekać, takie dwa śliczne wnuczusie.
Tak, ale za oceanem. To nie to samo, co pani pięćdziesiąt kilometrów.
Przepraszam, nie chciałam panią urazić. A jak tam dziewczynki? Pisały coś przed świętami?
Pewnie, zawsze piszą. Młodsza Lucinka, Lucy, chodzi już do przedszkola, więc moja Ania pisze to, co mała chce mi powiedzieć, ale za to Mary, Marysia już sama pisze, tylko że list jeszcze nie doszedł, zawsze tak długo idzie.
Ojej, o mało pani nie zabił. Wandal jeden. Nic się nie, pani się nie stało?
Nie, nie, to wszystko przez moją nieuwagę, ale moje serce.
Ratunku! Niech ktoś mi pomoże!
Ale babcie narozrabiały. Obie wpakowały się pod tramwaj. Mogłyby trochę uważać, przecież ludzie pracują.
Nie przesadzaj. Po co?
Popilnujemy, żeby nikt nie ukradł.
Masz rację, teraz to ludzie wstydu nie mają. Hmm, nawet ładne to drzewko.
O, jaka piękna choinka! Za ile?
Słucham?
Pytam, za ile pani sprzedaje tę choinkę?
Jak pani mogła pomyśleć coś takiego? Pani wie, kim jestem?
E,
Już tłumaczę. To choinka tego młodego człowieka, który pomógł starszej pani po tym, jak ona prawie.
Coś poważnego?
Hmm.
Z tą panią.
A, to prawie wpadła pod tramwaj. Ale bardzo się zdenerwowała i pewnie dostała.
Lepiej od razu zrobić E K G, nigdy nic nie wiadomo, a jutro pewnie szpitale będą nieczynne. No chyba że ostry dyżur.
Może to zawał. Ta druga pani chce wezwać pogotowie.
Też coś.
No, no myślę, że lepiej jednak zrobić te E K G, no bo jutro przecież będą szpitale zamknięte. No a myślę, że będą ostre dyżury otwarte.
Dziękuję. Ja się spieszę. Czy mogłaby pani popilnować tych starszych kobiet do przyjazdu pogotowia?
Ależ oczywiście, niech pan idzie.
Że takie zamieszanie przed świętami. Jak pani myśli? Dobrze, że to pogotowie zabierze panią Pelagię. Może nie trzeba było.
Tak będzie lepiej.
Ale na same święta?
Najświeższe wiadomości, może dla pań?
Nie, dziękuję.
Już mam.
A zatem życzę wesołych świąt.
Proszę się nie denerwować. Wszystko, co trzeba, załatwię. Zaraz zadzwonię do pani rodziny. Najważniejsze pani zdrowie.
Ależ ja się dobrze czuję, niepotrzebne to zamieszanie.
To się okaże, czy niepotrzebne. Każdy mówi, że jest zdrowy. Mnie też.
Może zabierzemy te siatki do pani domu?
E, nie, to za dużo kłopotu.
Ja je wezmę w takim razie, a pani syn to może odebrać. To żaden kłopot.
Dobrze, bardzo dziękuję.
To już wszystko. Musi pani jak najszybciej być w szpitalu.
Do widzenia, panie Franciszku.
Do widzenia, do widzenia.
Ej, nie zaczepiaj babci.
Łobuzy jedne, wstydu nie mają.
Niech się pani nie denerwuje.
Spoko, spoko, babciu, nerwy w konserwy i na eksport.
Szkoda zdrowia, złość piękności szkodzi.
Co za paskudy jedne. Taka ta dzisiejsza młodzież.
Dobra, dobra, skończ.
Miejsca nie ustąpią, szacunku nie mają. Wstydzilibyście się.
Oni nie są tacy źli. W taki czy inny sposób chcą zwrócić na siebie uwagę. A poza tym to przykład idzie z góry.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przybywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla niego miejsca w gospodzie. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. Tak, skoro letni i ani gorący, ani zimny, nie chcę wyrzucić z mych ust.